Jesteśmy na pierwszym polu, które sobie dzisiaj objeżdżam. W nocy było minus piętnaście bez okrywy śnieżnej. I rzepaki się jako tako jeszcze trzymają. Nie wiem, czy to kwestia tego, że uprawa bezorkowa, tej materii w ziemi jest więcej. Ziemia nie jest taka goła, jest mocno przykryta, no ale są zamarznięte, łamią się praktycznie cały czas. Ta rozeta jest dość rozbudowana, więc nie ma problemu z tym. Akurat tu widzicie żerowanie. Sarny przed chwilą przebiegały. One tu się żywią. No jedyne praktycznie zielone, co teraz jest. O, tu widzicie wszędzie jakieś dziurki. Ale tego rzepaku jest dosyć nie na tą chwilę. Gdy ten mróz dzisiejszy, no minus piętnaście było. Jeszcze nie wygląda źle. Tu gdzie trochę słabsza ziemia, tutaj odmiana populacyjna, bo tak akurat mi się skończyła paczka. No widać, że jest trochę gorszy, nie? O, tu na przykład, nie? Jest go dużo mniej niż tam, jest mniejszy, inna odmiana i inaczej to wygląda. Tam jest hybry-, hybryda typowo z Arnold, a tutaj jest populacja, tylko już nie pamiętam tej nazwy, nie? No widać, że jest różnica. Także no, rzepaki jeszcze źle nie wyglądają, najgorzej moim zdaniem wygląda pszenica na ten moment. Wygląda słabo. Ale jutro w nocy ma być minus dwadzieścia nad ranem. Pojutrze jeszcze minus szesnaście i to... No to będą decydujące trzy dni. W dzień teraz jest tak koło minus siedem, czyli cały czas jest zamrożone. W ogóle pełno dziurek. To myszy wygląda, ale nie, to chyba nie myszy. Może? A może? Bo też się żywią jednak gryzonie w uprawie bezorkowej. W każdej uprawie w sumie, ale naprawdę dużo tych dziurek. No. Zaraz puszczę drona i polecimy dalej zobaczyć. A jeszcze się nie przywitałem. Witam się z wami w najnowszym filmie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku już. No i najpierw przegląd pól, bo w sumie nic nie robimy takiego w polach. Yy, takie kwestie jak tam w oborze, no to trzeba ogarniać na bieżąco, to tam nie nagrywam, bo w oborze to tak nie, nie za bardzo mam jak warunki, ale mówię, trzeba się na pole przejechać, zobaczyć. Także zaraz puszczę drona i zobaczymy, jak tam na końcu pola będzie. I wam później dopowiem, jak będę montował. Jeszcze źle nie wyglądają rzepaki, ale twardo jest, można po polu jeździć. Tylko kamieni, żeby nie było. O, tutaj trochę. A tutaj pryskaliśmy drugi las, drugi raz lontle, lontrelem, bo się nam wrąbało krzywoszyj takie gówno. Ale nie ma go, ale rzepaku też prawie nie ma. Bo rzepak zadusiło, ale będzie, coś tam jest tych roślin.
No widzicie. Coś tam jest. Trzeba jeepa kupić, żeby jeździć po polach, bo my Berlingo śmigamy. No. Nie, taka pogoda to nie trzeba jeepa. Rzeczka. A to Dolina Warty. Zamarznięte w pizdu. Na łyżwach by pojeździł. Tam jest więcej zamarznięte, tu taki tylko wylało trochę. O, ląd. Kl- e, jak to się nazywa? To jest klasztor, nie? Klasztor, no właśnie. Także widzicie, warunki są jakie są. Nie jest za ciekawie. O, tam gościu ma jakieś zboże, widzę, to kiepsko. Kurde, nie mam łyżwy, bym se pojeździł. Chyba se jutro łyżwy kupię. Co?
Taki już jest.
A nie więcej?
Już jest dyszka. Jak jest, jak dyszka, to zawsze uważane było, że można po lodzie już chodzić.
Samochodem byś przejechał.
Pewnie, tylko mi się nie chce.
Drzewo?
Ale płynie, widzisz?
Gdzie?
Zaraz się li, li, liście ruszają. Tam niżej.
Ja nie widzę. Ale możliwe. Wróciliśmy z takiego objazdu jakby. Teraz jesteśmy koło domu. Nie wygląda jeszcze to źle. Mamy jedno pole, gdzie są samosiewy żyta z zeszłego roku. Tam było tylko stalerzowane i tak zostawiliśmy. Miała być kukurydza, ale jak się okaże, że zboża wymarzną, to żyto takie ładne, to się zostawi, będzie zboże i słoma. Taki jest plan. No. Tutaj po burakach z września kopanych, na początku października siane. W sumie tak jak reszta zbóż, pszenica. No pszenica moim zdaniem wygląda najgorzej. Rzepak jako tako, jako tako, ale pszenica wygląda najsłabiej. Ona się do tej pory nie potrafiła rozkrzewić ładnie. Cały czas jest taka, nie? Cały czas jest po prostu... <laughs> Takie rękawice wziąłem robocze, bo akurat nie miałem pod ręką innych. O, widzicie, tu jakaś resztka z buraka. Tu było robione bezorkowo po buraku na trzydzieści centymetrów, trzybelkowcem. No i no i było wsiane sto pięćdziesiąt kilo na hektar. Tutaj Dubaj, własny odsiew. No i kurde, no wszystkie te pszenice jakoś tak w tym roku wyglądają nie za ciekawie. Zobaczymy, jak te dwa dni jeszcze mrozów wytrzymają. No, jak zboża wymarzną, teraz jeszcze mleko spadło, bynajmniej w naszej mleczarni, ale widzę, że wszędzie spadło.
Do takich, no, granic można powiedzieć, że opłacalności, bo coś tam jeszcze się zarabia z tego, ale, ale no jak jeszcze by były prognozy na większy spadek, no to wtedy już praktycznie robisz na zero. Obracasz tylko tym kapitałem, który tam zbudowałeś przez lata, ale no nie zarabiasz, nie? No. Aktualnie coś tam jeszcze zawsze zostaje, wiadomo. Zależy jakie kto ma koszty, nie? Jak, jak masz swoje pasze, swoje praktycznie wszystko, kupujesz tylko jakieś dodatki, sam robisz, nie masz dużych kosztów utrzymania budynków, no to zawsze ci więcej zostanie, nie? I nie liczy się ile tam na, nadoisz, tylko liczy się to, ile masz w portfelu najważniejsze, nie? No ziemia przemarznięta, ja też przemarznięty, ale mówię, nagramy coś, żeby było w ten nowy rok, żebym miał co montować, bo człowiek ma ochotę trochę ponagrywać, ale warunków nie ma, nie? Może później jeszcze się coś nagra, ale trochę dopowiem sprzed komputera, bo teraz tak jak człowiek jest na dworze, to ciężko zebrać myśli. Yy, z ciekawych jeszcze rzeczy, pierwszy raz od wielu lat jeszcze nie zamknęliśmy oborę, bo u nas akurat taka cyrkulacja jest, budynek jest w takim położeniu, że nie jest ani od północy, ani od wschodu ustawiony, więc można mieć po prostu od, tą cyrkulację, a bydło jednak lubi, gdy jest, gdy jest po prostu powietrze, a nie parówka. No i dobra. Jeszcze później może coś nagramy, bo zimno jak cholera. Wysłodkę już mamy całą końcówkę, te ostatnie trzy cztery wanny to już przez to, że jest mróz od trzech tygodni, przykrywaliśmy słomą i gnojem. No, no, takie stare sposoby, no ale no, jest, są, są przykryte i, i po prostu jedziemy tymi, które były przy-, przywiezione yy, właśnie teraz w ten mróz. Tam zakiśnie z tydzień i później otwieramy tam. No wanna na tydzień, wanna na miesiąc zużywamy, więc na spokojnie, nie? No, także zjeżdżamy, a tam w silosie mamy cztery, cztery wanny i jeszcze mamy cztery tutaj w kopcu, więc jakoś tam teraz bierzemy te z betonu, ja przecież glina to jest tak zamarznięta, że nie da się, nie da się ruszyć za bardzo, nie? O, a właśnie, a co jeszcze? W Valtrze akumulator już siada. cztery lata, czekaj, dwudziesty pierwszy, pięć lat ciągnik i kurde, no siada akumulator, nie?
W kejsie, o dziwo, siadł jeszcze wcześniej, ale już jest zrobiony, nie? I od tego czasu jest wszystko dobrze. Flagi nie zdejmowałem, bo mi przymarzła tu do ciężarka i tak zostawiłem od czasów strajków. Jeszcze tutaj mamy yy, siatki na pryzmy, ale nie założyliśmy, bo po prostu nie było ptaków jeszcze wtedy. I założymy prawdopodobnie dopiero jakoś niedługo w marcu, bo tych opon trzeba trochę nazbierać, może się gdzieś od kogoś przywiezie i się ogarnie temat. Pierwszy raz od nie wiem kiedy, paru lat, zamknęliśmy tutaj te drzwi na wybieg. W części, gdzie jest młodzież właśnie, w większości byki, też trochę jałówek. I dopiero widzę, ile byki zjadają tutaj i ile byk tak naprawdę je, bo tak to zwykle dostają tu kukurydzę, paszę, a z tyłu jeszcze dodatkowo tak około sto pięćdziesiąt dwieście kilo dostają od krów T M R-u. Te ostatnie właśnie, co są już na sprzedaż, teraz będą luty, marzec, żeby się dotuczyć. No i widać, ile one zjadają z tyłu, dlatego z przodu później nie chcą tyle jeść, nie? No, ale zamknęliśmy, bo po prostu tu jest wschód, tak wieje. Jest naprawdę e, no ciężko wytrzymać w oborze, jeżeli jest przeciąg, a zwykle po prostu nie wpływa to w żaden sposób na, dział- na działanie obory, bo tutaj wpływa, tam u krów wypływa jakby. I nie, nie przedostaje się to na cielaki ani na nas. No a jednak wybiegi są fajne, no bo zwierzyna dużo zdrowsza. Ale na ten moment zamknęliśmy ich tutaj. Je, <laughs> zwierzaki. Zamknęliśmy, bo no widzicie, miejsca mają dosyć, jeszcze by mogło być więcej sztuk w tych kojcach. A jeszcze z dworem to już w ogóle raz tyle by mogło ich być. Niektórzy tak widzę, że trzymają. Yy, no i będzie C. No i widzicie, <laughs> tutaj ręczne podawanie jest. Yy, to jest kurde ładowacz zielony. Nie, T M R tylko do krów robimy, bo dwa paszowozy mieszać dziennie. Tak nie wiem, no. Także, a mówiłem, że nie będę nic nagrywał z obory, ale jednak do tego filmu coś tam dostawimy, żeby było. Oprzątamy, zaczęliśmy oprzątać już tak, nie wiem, która jest godzina, chyba szesnasta. No szesnasta, bo no zimno się później robi, a, a tam wiele różnicy nie będzie w przyrostach czy tam w mleku.